Siema, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Five Nights at Freddy's 3 i jedziemy kolejną czwartą noc. Zobaczymy, co nas... Znaczy się, no wiemy, co nas czeka mniej więcej. Więc macie jeszcze raz przetłumaczoną rozmowę, ponieważ w poprzednim filmie było na szybko i teraz zrozumiecie to, co powinniście.
Hello, hello, hello. There's been a slight change of company policy concerning use of the suits. Don't. After learning of an unfortunate incident at the sister location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed the suits to be temporarily unfit for employees. Safety is top priority at Freddy Fazbear's Pizza, which is why the classic suits are being retired to an appropriate location while being looked at by our technicians. Until replacements arrive, you will be expected to wear the temporary costumes provided to you. Keep in mind that they were found on very short notice, so questions about appropriateness slash relevance should be deflected. I repeat, the classic suits are not to be touched, activated, or worn. That being said, we are free of liability. Do as you wish. As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Okej, rozumiem wszystko. Fucking shitty titty. Hej! Hej! Póki jesteś... A! O kurwa! Lisiasty! <laughs> Ho, ho, ja wiedziałem, że on tu gdzieś jest. Widziałem go na stronie Scotta, ale... O, co go aktywowało? Bo wiem, że Chica aktywuje tamto coś, baloniarza aktywuje to, że na niego spojrzy na kamerze, tak? Ale Foxy'ego? To jest interesujący fakt. Oj, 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 nie uciekaj mi. O kuźwa, tam kukiełka była! Już po mnie? Czy ona też tylko przeszkadza? Springtrap szybki jest! <laughs> What the fuck? Kukiełka! Więc mamy praktycznie wszystkich. Freddy, Chica, Lisiasty, Mangle, Balloon Boy, Kukiełka i Springtrap, czyli mamy ich wszystkich 7 czy 8? Czy 6? Chyba że jakoś krzywo liczę. Bałem się, że się cofnął do kamery 10 i mógł mnie obejść naokoło, a tego nie chcemy. Chcemy, żeby szedł do kamery 8. Idź sobie tutaj, okej. To ten czas naprawię to, co mi się tutaj spierdoliło, za przeproszeniem. Ej, żebym cię znowu mógł kontrolować, tak?
Jedziemy! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? On tutaj był? O, wrzyć. Już po mnie. On do mnie idzie. On do mnie... O kurwa. Fucking shit, już po mnie. On już był blisko, on już był w połowie drogi. Nie myśl, cieciu, że cię nie widziałem. Wszystko po kolei siada. Te errory są naprawdę ciężkie.
Hello?
Nie. Pudło. Mangle, kurwa! Gdzie on jest? O nie, o nie. Zamknąłem zły szyb, zamknąłem zły szyb, zamknąłem zły szyb. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Już po mnie. Springtrap, ty uparty cieciu. Teraz, króliczku, kamera numer 7. Zapraszam serdecznie. I siedzisz tutaj.
Hello?
Okej, on się wrócił, jest dobrze. Oby wszedł do szybu, bo wtedy nie ucieknie nam aż tak daleko. Jeżeli on wejdzie do szybu, to zauważyłem, że się od razu wraca na swoje miejsce, więc okej, spoko. Może zrobimy tak, jeżeli wejdzie do szybu, to naprawię wszystko. Będę miał na to czas. To jest moje okno, w którym mogę naprawić sobie każdą jedną część. Crap. Bo on jak wchodzi do szybu, to nie ma powrotu, nie ma co zrobić, tylko się od razu musi wrócić, tak?
Hi.
Okej, nie uciekaj mi! Nie uciekaj mi, siedzisz tu. Oczka widać. I see you. Kutwa. Tak, wiem, wiem. Czemu jest taki alarm przy wentylacji? Co? O, fuck!
Hi.
Holy fucking crap of shit in the ass of mother. What? Co ja w ogóle mówię? Czemu klnę po angielsku cały czas?
Nie widzę tego, nie? On już jest tutaj. On jest tutaj. Springtrap. Wracaj się. Nie widzę cię, gdzie jesteś, ale tu cię nie ma. Wróciłeś się jednak. Chyba. Jesteś tu. Okej, dobrze. Cieszę się. Super. Teraz miałeś się nie ruszać. Obiecałeś mi! To był nasz plan! Na życie!
Hello?
Dobrze, siedź tu. Okej, siedź. Dobrze, jest dobrze. Wejdź do szybu, żebym mógł sobie naprawić wszystko i będę miał spokój. Jest trzecia. Jest stabilnie. Dam radę.
Hello?
Tak, żeby go przytrzymać. Jeżeli tylko usłyszę go w szybach, od razu naprawiam wszystko. Muszę wymyślić jakąś taktykę. Mam nadzieję, że to mnie utrzyma na dłużej sprawnego. I że za ten czas on mi nie ucieknie. Tak, mam nadzieję. To dobra, tu jest, kurde, niepotrzebnie to klikałem. Już byłem w strachu, bo go nie widziałem po prawej. Gdzie on jest? Tu jest. Shit! Okej, noc czwarta, godzina czwarta. Jedzie dobrze. Nie żeby zapeszyć. Jedzie bardzo dobrze. Jest tutaj. Okej, mam go. Teraz go tylko cofnąć do poprzedniej kamery. On sam się cofnął. Nie, on się nie cofnął. Fuck, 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 spring fuck. Spring fuck. Wiosenne. Nic nie mówiłem. Zapomnijcie. To nie to, co ma. Nie. Nie. O, sztyw! Ani mi się waż tędy przejść. Ani mi się waż. Jest piąta. Czy ja mam jakieś szanse? Zaraz tam był szyb, który idzie teraz do mojego biura. Kurwa mać, kurwa mać. Springtrap, ja cię proszę.
Jest zamknięty, o, ale słodki. Ej, on jest słodki momentami, naprawdę. Hej. Gdzie on jest? Okej, nie chcę zapeszać, ale chyba już dałem radę. Prawda? Jest! Ha! Noc czwarta. Uff. Nie ma... Ej, zaraz, szliśmy już wszystkimi. Szliśmy Bonnim, Freddym i Chicą. Kto teraz? Lisiasty. No oczywiście. Co nas tutaj czeka? Cały czas to samo, tak? Miałem powiedzieć moją myśl odnośnie tego, co tam widziałem w poprzednim odcinku jeszcze, ponieważ zauważyłem, że to jest łazienka. Chcę sprawdzić, czy tu są drugie drzwi do łazienki. Są drugie drzwi. Była mowa o ukrytych pokojach. Myślę, że tam u góry jest ten ukryty pokój, w którym chował się ten cały Purple Guy. I tak to wyszło. Ponieważ na mapie Five Nights at Freddy's 1 nie ma pokoju nad łazienkami. Żadnego. W mapie na Garry's Moda jest, tak? To jest, okej, ale to tyle. Więc dobra, noc piątą zostawiam na następny odcinek, bo nie wiem, czy dam teraz radę. Ja na razie kończę. Trzymajcie się, dzięki wielkie za obejrzenie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie!